Jak sprawdzić, czy udało nam się uzyskać idealną linię światła? Po pierwsze, odpowiednie oświetlenie, czyli lampa jednopunktowa o rozproszonym świetle mleczna, która nie ma na sobie żadnych kratek i diod. Takie lampy się nie sprawdzą, bo będą nam odbijać tą kratkę na płytce paznokcia. Tak samo ringi będą nam odbijać dwie. Po drugie, przykładamy nasz paznokieć bardzo blisko lampy i delikatnie, powoli poruszamy. Zarówno wykonujemy ruch góra-dół, jak i poruszamy na boki, żeby sprawdzić, czy linia światła idzie przez calutki paznokieć. Po trzecie, szkolenie online żel bez piłowania, które pozwoli Tobie w ten sposób aplikować produkty, aplikować żel, żeby uzyskać idealną linię światła bez piłowania. Uzyskać paznokcie wzmocnione żelem, które będą cienkie, estetyczne, trwałe, twarde, które będą mieć tą perfekcyjną linię bez piłowania. A jaki jest Twój trik na idealną linię światła? Ważne są też produkty i w tym szkoleniu polecam Tobie żele, które idealnie sprawdzają się właśnie do tej techniki pracy.